Cześć, cześć, tu Konrad z MotoPodprad, a ze mną jest Suzuki Vitara. Vitara po lifcie z silnikiem 1,4 litra Booster Jet w wersji 4WD z manualem i 129 koni mechanicznych pod maską. Także zapraszam na plusy i minusy na temat tego samochodu, tak zwany hot or not. A ja już nie przedłużam, tylko lecimy, bo znowu zaraz zacznie padać. Najlepszym plusem tego auta bez wątpienia jest napęd 4WD. Tutaj mamy takie pokrętło, które służy do blokowania tego napędu albo wybrania odpowiedniego trybu, choćby na śnieg czy bardziej sportowa opcja. Jak naciśniemy, to mamy tryb automatyczny, wówczas to samochód decyduje, jak ma tym napędem się dzielić. Ale powiem Wam szczerze, że w tej półce cenowej to naprawdę rzadkość, żeby auto było 4x4. Czy Vitara jest autem terenowym? No oczywiście nie, to crossover, SUV, który z prześwitem 17,5 cm no daleko nie zajedzie. Za kierownicy opowiem Wam o tym, że ta Vitara ma wszystko to, co mieć powinna. Jest oczywiście 9-calowy ekran dotykowy, który ma bezprzewodowe łączenie z telefonem, projekcję, czyli CarPlaya lub Android Auto. Jest osobny panel do klimatyzacji automatycznej, jednostrefowej, ale jednak automatycznej. Jest nawigacja, jakieś audio, ten tryb 4x4, podgrzewanie siedzeń i naprawdę myślę, że więcej nie trzeba, a cena jest atrakcyjna. Tak więc cena Vitary jest jednocześnie jej zaletą, no bo tak wyposażony samochód kosztuje 135 tysięcy, ma napęd 4x4, dużo wyposażenia, nie jest też najmniejszy i posłuży Wam jeszcze przez wiele lat. Vitara na rynku jest już w tym kształcie od ponad 10 lat. No i nic nie zwiastuje, żeby miało się to zmienić, no bo na świat przyszła już elektryczna Vitara. Teoretycznie ta spalinowa i elektryczna mają być sprzedawane jednocześnie, no ale to powoduje, że tutaj się już nic w tej karoserii nie zmieni. Jest to swego rodzaju wada, no bo auto się już opatrzyło, jeszcze w tym takim szarym kolorze z ciemnymi dodatkami i dosyć spokojnymi felgami.
Wygląda dosyć nudno. Z jednej strony można cieszyć się tym 9-calowym ekranem, bo ma ładne grafiki, ale no słowo uwagi mam do tego, jak on działa. Powiem szczerze, że jego szybkość i płynność, wszystko to bardziej działa jak na początku lat 2000, a nie 20 lat później. Suzuki Vitara nigdy nie było sportowym samochodem, no ale jazda tym egzemplarzem w tej wersji 1,4 litra, 129 koni, manualna skrzynia biegów, nigdy nie będzie jakaś fascynująca. To auto do poruszania się z punktu A do punktu B, które do setki rozpędza się w więcej niż 10 sekund, więc dynamiki tutaj nie uświadczycie. No i jest to swego rodzaju jakimś minusem. I dodam od razu, że spalanie tego auta to tak 7-8 litrów średnio. Oczywiście na trasie można z tego zejść, a w mieście będzie ten wynik większy, ale takie średnie spalanie bym liczył. Suzuki Vitara ma już swoje lata, no i widać to we wnętrzu. Projekt jest pełen ciemnych i twardych plastików. Mamy tu jakąś taką srebrną listwę o innej fakturze, ale nie powiedziałbym, że to jest jakiś super zabieg stylistyczny. A ten środkowy nawiew to kamera. Kamera, która patrzy na kierowcę i mierzy jego atencję. Suzuki Vitara kosztuje w Polsce od 103 tysięcy złotych. Jest to wersja z napędem na przednią oś z tym silnikiem, czyli 1,4 litra, 129 koni i skrzynia manualna. Wersję 4WD kupicie od 120 tysięcy złotych. Ten silnik i ta wersja to miękka hybryda. W ofercie jest jeszcze zwykła hybryda oparta na 1,5-litrowym silniku z napędem na przednią oś za 119 tysięcy złotych lub na wszystkie osie za 130 tysięcy. Oczywiście to są ceny od. Wersja pełnej hybrydy ma już tylko automatyczną skrzynię biegów. I stojąc tak oko w oko z Vitarą, czas podsumować moje spotkanie z tym samochodem. Z tym zdroworozsądkowym samochodem, trzeba sobie to jasno powiedzieć. Ta cena i to, co to auto oferuje, zdecydowanie jest dobrym argumentem do pojedynków z autami chińskimi. Azja kontra Azja, aczkolwiek no tutaj mamy Japonię, czyli samochody sprawdzone od lat, plus nowe Chińczyki, które rozpychają się na polskim rynku. No i Vitara ma szansę z nimi walczyć.
I żegnam się z Wami razem z Suzuki Vitarą. Jeśli ją macie, to piszcie w komentarzach, na co powinienem jeszcze zwrócić uwagę, chętnie poczytam. W międzyczasie oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę czy subskrypcjach. Za tydzień kolejne auto, jeśli jesteście ciekawi jakie, to zapraszam na mojego Instagrama, nazwa pojawi się u dołu. A jeśli mało Wam motoryzacji, no to oczywiście blog MotoPodPrąd jest codziennie aktualizowany, tam newsy, recenzje, porady, więc też oczywiście zapraszam.